A dobra, to się już... E, siema, tu Heda, dzisiaj jestem w... Jak to się nazywa? Care plus Cards Ride w Robloxie i jest ze mną Dawid, mój kolega. W sensie on nie będzie mówił, tylko będzie pisał, bo... Yy... Czekajcie. <clears throat> Dawid się wam przedstawi. <laughs> Okej. Okay. To będziemy jechać. <clears throat> Jedziemy. W sensie, w sumie to nudne to będzie chyba. O, o Jezus. Ej, to Dawid! Co jest? To Dawid! <laughs> Na, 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 na. I mam nadzieję, że to Dawid widzi ten filmik. Mhm. Mhm. Ej, Dawid, chcesz herbatki? Chcesz herbatki? Chcesz herbatki, bo mam. Pewnie. <laughs> Masz. Ej, kurde. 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 No, napił się, napił się. Tak, napił się. <laughs> E, dobra, ile będziemy jechać? Tutaj, ty... Eee, <laughs> dużo. Dużo trochę. To będzie trochę nudne. <clears throat> Ej, narysuję Dawidowi wąsy. Czekajcie. Czekajcie. No kurde, kurde! A nagrywasz? Tak. Jezu, ten się pyta, czy nagrywał. On się przed, przed chwilą przywitał. Ale ma wąsy ładne. A! Nie, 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 nie! Nie! Dawid! Spadłam! To jest Dawid? Nie, to nie jest Dawid. O, dobra, od nowa. Od nowa musimy.
O. Biedny. Co? Mhm. Jezu, gościu, jedźże. Gościu, jedźże. Jedźże, gościu. A, aha, okej. Nie, nie do tego. Albo dobra. Mhm. Jedźże, gościu. Dobra. Ho, Dawid. Nie, nie, babka głupia. Ho. Jedziemy. <clears throat> Pewnie mi się herbatka wylała. <laughs> Ej. Nie, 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 nie narysowałam nic. Yy, nie, nie narysowałam. Jestem singielką. Nie, nie narysowałam nic. Wcale, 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 wcale nie. Nie, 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 nie. Która jest godzina? szesnasta. <clears throat> Ale Dawid jest punktualny. Umówiliśmy się na szesnastą, to o szesnastej dołączył. Co jest? Ka- Ka- Karol taki nie był. Ej, co to jest? Co to jest? Y, a, a, to tylko mucha, tak. To, nie, to nie jest mucha. O, zamek. Ej, bo trochę wolno jedziemy, przyspieszmy trochę. Nie, to miałam kliknąć. Tylko jedno w głowie. Tylko jedno w głowie mam. Koks pięć gram. Odleć się sam z krainy. Nie wiem, nie znam tego. Znaczy, znam, ale tylko tak trochę. Ten co śpiewa, nie wiem. A! Usteczka. No kurde. Uhu.
<clears throat> Ej, Dawid. Ej, mogę bekon z twoich włosów, please? Mogę? Mogę? Bo głodna jestem. Daj mi bekon z twoich włosów. Bierz. Dobra, biorę. Dobra, dzięki. Mhm. Mhm. Ucho. Na, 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 na. Ej, Dawidowi się ręka nie mieści, bo jest za gruby. W sensie w Robloxie, tak, w Robloxie. No, w Robloxie, no. No patrzcie, no. On jest tak tutaj je... <laughs> Tutaj jedna moja klata, a tutaj druga. <laughs> Psiki z moich. Nie. Tego akurat nie. <laughs> Nie dam ci sików z moich włosów, bo ich nie mam. I szkoda, że nie mam numeru, numeru do Dawida. No, szkoda. W sumie to trochę mnie obrażasz, bo ja myłam głowę wczoraj, czy chyba... No wczoraj myłam głowę. Nie no, dobra, nie obrażasz. O, tu będzie zmienianie jakieś. O, jakiś bacon tam idzie, jedzie. <clears throat> Możecie dodawać Dawida, on ma nick. Ej, Jezu, przecież tutaj jest jego nick. Dawid, podłoga siedemnaście siedemnaście. Ej, no czapkę mu miałam narysować. Kurde. Czapeczki mamy, co jest? <laughs> O, jesteśmy już P... Gramy w inną grę. Yy... Dobra. Dobra, gramy w The Floor is Lava. Ale musimy czekać na Dawida, bo on pięć godzin będzie dołączał. Nie no, żartuję, że on szybko dołącza. O! Pojawił się. Siema. <clears throat> Ej, dobra, bo, bo muszę się załatwić. Yy, Dawid? Yy, yy. Dobra, jestem. Yy, szybko! Szybko, Dawid! Szybko! Nie, chyba złą, złą grę wybrałam. Dawid, szybko! Już lawa jest. Oj. Zerek. Ej, Dawid zginął chyba. Dawid? O nie, Dawid zginął. Rip. O, tam jest. <clears throat> Nagrywasz? No tak. Gościu, no. O! Wygrałam! Co jest? A, h, a, hashtag, hashtag. Co? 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 Hmm. Ja idę do domku. No nie, do, do, g, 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 g. Nie. Dawid, szybciej. Szybciej, szybciej, szybciej. Ej, gdzie jest Dawid? Dawid? Czy ty znowu zginąłeś? Serio? Nie, <laughs> Dawid zginął. Dawid zginął. Dawid... Ej, co mnie popychasz? Znicz dla Dawida. Takie coś postawcie dla Dawida. Zosia, gramy w... Aha, to jednak znowu w nową grę? No. Ej, dajcie mu follow. Czekajcie. Tu, y, tu klikajcie na te kropki. I tutaj dajcie mu follow. Ja też mu dam. Ale Dawid jest piękny, no patrzcie. Czekajcie. Ej, no kurde, usunęłam. A oczywiście mi też możecie dać follow. Mi też, klikacie tu. <laughs> Tak, ja sama siebie followuję. Mi też możecie dać, patrzcie, jakiego mam pięknego skina. Widzicie? Widzicie?
<clears throat> I też yy, dołączcie do kaktusiarów. Dobra, weszedł już w tę grę? No nie weszedł jeszcze. Milioner, co? Mhm. Że milionerski ten yy, Tycoon? No dobra, no dobra. O nie, tu się trzeba klikać. Najgorzej. Gdzie jest Dawid? Dawid! Nie. Gdzie jest ty? Dawid! Czy to ty? Ej, on, on w ogóle jest w grze? Czekajcie. Nie ma go! O, dobra, gramy w to. Jest! Gramy w to! Gdzie jest Dawid? Dawida? Gdzie jesteś? Dawida? Dawida? Kim on jest? Aha, delivery. Siema. Dawidos jest dostawcą pizzy. To ja też będę. He, nie, no dobra. Eee, uuu, fioletowe auto, co jest? Eee, przepraszam bardzo. Ej, mam fioletowe auto. E, to jednak w to jednak nie zagramy. Jezu, ja już nie wiem, co my robimy, no. Kiedy Dawid w tą grę wejdzie? Nie no, nie wiem, chyba już koniec. To nudne. Ej, czekajcie, zapi- zapiszę sobie go. <clears throat> Jakoś. Czekajcie. Dup. Dupa. Dobra. E, Davidson Conson. Davidson Conson. Nie no. No, no co, no, no. Czemu nie ma Davidson? O.
No, czekaj. No nie, nie mam neta. No nie. O, jednak mam. O, jest Dawidson Conson. Jezu, jakie ja nazwy wymyślam. Hmm, co by tu porobić? Będę tak z pięć godzin czekać, a, aż Dawid wejdzie w grę, to nie wiem, nudzi mi się. Ej, czemu ja narysowałam tą flagę? Nie, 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 tak nie może być. To na przykład tak, tak. Nie no, nudzi mi się. <laughs> Co ja robię? Jezus. Ej, dobra, ja muszę jechać do galerii i musi to być koniec już odcinka. Yy, dajcie łapeczki, yy, jak się wam podobało. Yy. A Dawid się nie może pożegnać, bo ten... No, nie wiem. O, pożegnał się, patrzcie. Czekajcie, jeszcze no, jeszcze wam... Kurde! Bye! A i wpadajcie, y, wpadajcie na, mo, na moje konto. Wpadajcie na, y, na snapie. Nick Zosix dwa zero dwa trzy jeden cztery dwa jeden. Bye!